Cześć, witam Was w czwartkowe popołudnie. Jak widzicie, trochę przybyło już. Ja powoli dochodzę do wprawy z tym murowaniem. Coraz bardziej zadowolony jestem z efektów. Idzie mi sprytnie. Zobaczcie, jak koszmarnie nierówne są te bloczki. Kiedyś tam zachwalałem, ale w praktyce wychodzi bardzo... Wychodzi ta ich nierówność. Z tej strony tutaj różnice sięgają nawet do centymetra w niektórych miejscach. No oczywiście staram się jak najbardziej trzymać lico z tej strony. No i tutaj już jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Staram się od razu fugować. Bo nie mam takiej praktyki, żeby... Nie mam praktyki, nie mam może wprawy, żeby tak potem się do tego cofać. Więc wszystko, co jest wymurowane, to od razu idzie fuga. No i dzisiaj takie krótkie popołudnie mam. Muszę wracać do domu, nie mam za bardzo czasu, więc zrobiłem sobie taką powiedzmy jedną niewielką betoniarkę. No i to wyrobię i się będę zbierał. Mam wyrobione dwa narożniki, jak widzicie. Z tym, że 5 warstw jest za mało. Będzie szósta jeszcze warstwa dorabiana. Z tego względu, że droga jest wyżej niż nawet ta piąta warstwa. No nie przewidywałem tego. Mam nadzieję, że mi starczy tych bloczków. Jest tam trochę nadmiar zakupionych. No ale no to jest taki myk, którego nie oczekiwałem. Liczyłem pierwotnie na 5 bloczków, że ta warstwa tutaj będzie. Ta ścianka. No ale nic, no najwyżej się dokupi i będziemy działać dalej. O, tyle, pozdrawiam Was. Cześć, trzymajcie się.